Nasz drugi dzień pielgrzymowania. Jak widzicie, z tyłu pielgrzymka. Idziemy, deszcz, nie deszcz, pada trochę.
Trafiła nas duża chmurka, troszkę nas zlała, ale idziemy dalej do celu, zostało jeszcze kilka kilometrów.
Tak jest, duch pielgrzymki jest tak mocny, że nas nie zatrzyma.
Pamiętamy o wszystkich w modlitwie, szczególnie naszych sponsorach, o tych, którzy nie mogą z nami być z powodu całej tej sytuacji. Pamiętamy o was w modlitwie, modlimy się podczas Eucharystii, podczas różańca i prosimy też o to, abyście pamiętali o nas w swoich modlitwach.
Tak jest, nie zapominajcie o nas, my o was też nie. Z Bogiem i do zobaczenia.
Z Panem Bogiem, do zobaczenia wszystkim. Bye bye.
I tutaj żeńska grupa pielgrzymkowa chciałaby pozdrowić wszystkie panie, które się za nas modlą i w ogóle.
Tak.
Ale chcemy też powiedzieć, że panowie nasi na pielgrzymce spisują się bardzo ładnie. Dzisiaj zrobili śniadanie. Nie. Dzisiaj będą robili obiad, o może tak. Śniadanie my musiałyśmy zrobić. Ale było fajnie i w ogóle fajnie, że tu jesteśmy. Czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć, Ewa?
Nie, wszystko dobrze powiedziałaś.
Maja, chciałabyś coś powiedzieć? Nie, poślij buziaka do C.